Dzień dobry. Przygotuj się do tej praktyki, znajdź swoje wygodne miejsce. Mam nadzieję, że już takie masz. Mam nadzieję, że również atmosfera wokół Ciebie jest spokojna i będziesz w stanie pozwolić sobie i wejść jak najgłębiej siebie, żeby zrelaksować jak najgłębsze warstwy swoich mięśni, żeby całe Twoje ciało mogło zyskać na tym przemiły spokój wewnętrzny. Zamknij swoje oczy. Weź kilka spokojnych, długich oddechów, wysyłając sygnały do swojego mózgu i do wszystkich części siebie, że jesteś zaopiekowana, że wszystko jest w porządku, że teraz jest czas dla Ciebie, żebyś mogła pozwolić sobie na przyjemność, na błogość, na dobro. Weź jeszcze jeden długi wdech. Z wydechem otwórz na moment oczy. Ułóż ręce w ten sposób. Kciuk i dwa ostatnie palce są wyprostowane. Przyłóż kciuk do nosa. Weź wdech na 4. Zatkaj cały nos. Wstrzymujemy oddech, licząc do 4. Otwórz prawe nozdrze, wypuść, licząc do 6. I ponownie wstrzymaj oddech, licząc do 4. I wdech prawa strona. Zatykamy nos. Wydech lewa, licząc do 6. Wstrzymujemy. Wdech lewa. Zamykamy. Wydech prawa. Wstrzymujemy. Wdech prawa. Zamykamy. Wydech lewa.
Wstrzymujemy. Kontynuuj swoim rytmem, swoim oddechem jeszcze kilka powtórzeń. Ostatnie 3 pełne rundy. Kiedy skończysz, wypuść powietrze do samego końca, rozluźniając rękę. I weź głęboki wdech całym nosem. Jeszcze jeden raz.
I wydech. Otwórz oczy. Wprowadzamy nasze ręce do naszych włosów i masujemy wolno i głęboko. Idąc od strony naszej twarzy w kierunku czubka głowy. Wycisz się, poczuj, jak uspokoił się Twój oddech. Uspokoiła się woda w Tobie. Całe Twoje ciało jest zrelaksowane. Tak wpływa na nas oddech. Nałóżmy olejek. I rozpoczniemy najpierw od rozmasowania tutaj podstawy naszej szyi. Wszystkie ręce. Dajemy wszystkie ręce, jakbyśmy miały ich 6. <laughs> Nasze ręce dajemy do samego końca, jak potrafimy, między łopatki. Naciśnij i zacznij wygładzać palcami do samego początku. Zrób to wolno. Naciskamy i przegładzamy ręce, relaksując mięśnie. Nie bój się tutaj głęboko nacisnąć. Pamiętaj, że ma to nie sprawiać Ci bólu. Wyprostuj się. Pogłębiaj swój oddech. Jeszcze 3. I 2. I ostatni raz. I wymasuj delikatnie obojczyki. Nasze dłonie przykładamy teraz do karku i teraz tak, będziemy pracować i naszą głową, i naszymi rękami. Kładziemy prawą rękę, spoglądamy w lewym kierunku. Kiedy ręka idzie do prawej strony, również i głowa idzie do prawej strony i na odwrót. Nie bój się docisnąć również ręki do skóry. Powinnaś poczuć fajny poślizg dłoni na skórze.
Pięknie. Łapiemy teraz mięsień obojczykowo-mostkowo-sutkowy w połowie, ale również nie ciągnij za niego. Zostaw rękę gdzie jest, ale zacznij spoglądać głową w stronę prawej strony. Do prawej strony. Łapiemy lewy mięsień, lewą stronę i spoglądamy do prawej strony. Ostatni raz. Rozluźnij teraz głowę i delikatnie go rozmasuj. Wymasuj również tutaj tą część za uchem. Pięknie. I druga strona. Łapiemy w połowie i spoglądamy do lewej strony tym razem. Praca na twarzy nie zawsze musi oznaczać pracę na twarzy. Żeby rozluźnić mięśnie twarzy, możemy pracować wokół niej. Jest to ekstremalnie ważne i nie wyobrażam sobie, żebyśmy tylko i wyłącznie skupiały się na mięśniach naszej twarzy. To, jak połączona jest nasza twarz, ciało, to jak połączone są mięśnie, jest bardzo inteligentne i świadomość tego jest ogromnie ważna. Jak jeden mięsień może mieć wpływ na inny mięsień. Relaksacja jednej części ma wpływ na relaks drugiej części. I tak samo jest z napięciami. Praca na szyi natomiast jest ekstremalnie ważna ze względu na to, że łączy ciało zresztą z naszą głową. Dlatego ważne jest odpowiednie odblokowanie tej drogi, żeby nasz mózg otrzymał wszystko to, co potrzebuje do prawidłowego funkcjonowania. Rozmasuj teraz drugą część mięśnia okrężnego obojczykowo-mostkowo-sutkowego. Również tutaj za uchem. Pięknie. I ciągniemy nasze uszy. Nie spiesz się, niech to będą wolne ruchy. I pociągnij teraz uszy do boków oraz do góry.
Teraz wkładamy ucho między palec wskazujący i środkowy. Delikatnie w dół naszej szyi. No i obojczyki. Tutaj możemy sobie całą dłonią przemasować od środka na zewnątrz. I to samo z drugą stroną. Ja się napiję i jeżeli też czujesz taką potrzebę, to jak najbardziej Cię do tego zachęcam. Podczas praktyki bardzo ważne jest nawilżenie i nawodnienie. Nałóżmy jeszcze olejek, tym razem na naszą twarz. Rozpoczniemy od przyłożenia naszych dłoni do szyi i otwórzmy i naszą klatkę piersiową. Otwórzmy również naszą szyję. Wygładzamy ją w doskonały sposób. Otwieramy mięsień szeroki. Otwieramy naszą komunikację. Jeszcze jeden raz. I jeszcze jeden. Pięknie. Kciuki. Podniosę głowę do góry, ale będziemy teraz kciukami pracować, oddzielając kość od tkanki. Żebyś widziała, wkładamy palec w ten mały dołeczek i ciągniemy go aż tutaj przed ucho. Jeszcze jeden i dwa i trzy. Pięknie. Palec wskazujący na brodę, palec kciuk, <laughs> kciuki pod brodę. I pracujemy, naciskając głębiej. O poranku i mózg nieco wolniej pracuje, w szczególności, że przed chwilą spędziłam godzinę na macie, rozciągając się w takiej błogości, więc wybaczcie mi moje pomyłki, które tutaj Wam serwuję, językowe oczywiście. I teraz wygładzamy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Teraz tylko 5 razy skupmy się na tej małej przestrzeni na brodzie.
Albo i więcej powtórzeń. I jeszcze raz ciągniemy. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I żeby nam zrelaksowały się na momencik ręce, masujemy mięsień okrężny ust wokół naszych ust od środka. I w drugą stronę. Zrelaksuj się, weź głęboki wdech i zrelaksuj całe usta. Ostatni raz. Naciągnij delikatnie usta na zęby i weź czwarty palec i zacznij masować same usta. Górna warga. Pięknie. Dwa palce i otwieramy. I ciągniemy nieco szerzej. Kosteczki naszych dłoni, naszych rąk przykładamy pod kość policzkową, otwieramy usta. Głębszy nacisk, ale nie za głęboki, nie za głęboko, nie zawsze oznacza mocno, pamiętajcie. I ciągniemy w dół, rozluźniając napięcia w żwaczach. Oddychaj.
Tymi samymi piąstkami przykładamy je pod kość policzkową. Tutaj opuść głowę w dół. Zaczynamy od nozdrzy, od nosa do ucha. Jeszcze 3, 2 i 1. Pięknie pobudzona skóra. Otwieramy usta i również tutaj pod nosem. Nasada dłoni do kości policzkowych i otwieramy, unosząc, wykonując mały wstrząs. Również i tutaj opuść głowę w stronę rąk. Niech to będzie głębsze i wolniejsze. Pięknie. I to samo robimy na skroni. Cała nasada dłoni pięknie wygładza, podnosi, relaksuje. Wykonaj wstrząs. Podciągnij i wykonaj wstrząs. Pięknie. Zrelaksuj swoje ręce na moment i wykonaj kilka ruchów ramionami. Jeżeli czujesz potrzebę, możesz ponownie rozmasować podstawę swojej głowy, swoje ramiona. Możesz pougniatać sobie w tych miejscach. I czwartymi palcami przegładź okolice oczu. Pięknie. Najpierw przykładamy dłonie do brwi i rozciągamy, relaksując mięsień czołowy. Idziemy bliżej centrum. I jeszcze raz bliżej centrum. Zmieniamy ręce.
I do końca naszej twarzy. Łączymy nasze, chowamy kciuki, boczna część palca wskazującego. Zaczynając od środka, idziemy do góry. No i oczywiście pracujemy na prawej części, nad prawą brwią i lewa. Pięknie. Przegładź swoje brwi, otwierając przestrzeń między brwiami i wejdź nieco wyżej, do środka czoła i do linii włosów. Ponownie będziemy pracować z opadającą głową, ale tym razem kciuki wędrują pod brew, głębsza również praca i pracujemy do samych włosów. Oddychaj tutaj głęboko. Jak wjeżdżasz swoimi kciukami, to zacznij tutaj od tych kącików. Kciuki doskonale się tutaj układają. I jeszcze 5, 4, 3, 2 i 1. Całą powierzchnię dłoni przyklej do czoła, w szczególności tutaj końce łuku brwiowego i przegładź mocno, głęboko. Stwórz piąstkę i wykonaj dokładnie to samo. Kosteczki zostawiają białe ślady. I teraz rozwiń dłoń, środek czoła, cała powierzchnia dłoni podnosi. Pięknie. Opłukujemy naszą piękną, zrelaksowaną, pobudzoną i odżywioną twarz. I pracuj nie opuszkami tym razem, ale czubeczkami Twoich palców. Poczuj tą różnicę.
Pięknie. Bardzo delikatnie przegładź od uszu w dół szyi. Wymasuj obojczyki i całą powierzchnią dłoni przemasuj klatkę piersiową. I symbol nieskończoności. Pięknie. Rozgrzej swoje dłonie. Przyłóż dłonie do brody. Pięknie podnieś do samych tutaj włosów. Otwórz usta. I jeszcze 3, 2 i 1. Pięknie. Połącz dłonie na wysokości serca. Doceń swoją pracę, doceń włożony wkład, czas, energię. Podziękuj sobie za to doświadczenie i wracaj do niego tak często, jak potrzebujesz. Przenieś dłonie do czoła. Mamy czyste, zdrowe, jasne i kochające myśli. Mamy czyste, zdrowe, jasne i kochające intencje. Mamy czystą, zdrową, jasną i kochającą komunikację. Po tej praktyce zachęcam Cię, żebyś nałożyła ulubioną maseczkę na twarz. Cokolwiek to dla Ciebie oznacza, możesz wykorzystać tą z e-booka, bądź glinkę, bądź cokolwiek, co masz w swojej łazience. Oczywiście myjemy, odświeżamy twarz, pijemy wodę i z całego serca Wam dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.